Ja to nazywam też, wiesz, tak w skrócie, w dużym skrócie, kogo ty karmisz? Czy ty karmisz swoje ego, czy, i czy karmisz je w gabinecie?
Mhm.
I mówię ludziom, z którymi pracuję także mentoringowo, zobacz, czy gabinet jest miejscem, gdzie ty karmisz swoje, swoje ego. Zobacz, czy gabinet jest miejscem, gdzie zaspokajasz swoje potrzeby, potrzebę bycia potrzebną, potrzebę przynależności, bycia akceptowaną, uznawaną, potrzebę wartości, czy potrzebę nawet kontroli i władzy. Bo jeśli tak, to ogarniaj, mówiąc, wiesz, takim potocznym językiem, ogarniaj siebie i zabieraj to z gabinetu do życia prywatnego i nakarmiona w swoim osobistym życiu prywatnym, w swoim osobistym rozwoju, terapii, powędruj wtedy tam do klienta z taką uważnością dla siebie. I dlaczego? Dlatego, że to będzie służyć klientowi. Bo my mówimy wiele o nas, o naszej drodze, ale mówimy jakby obydwie, jak znam siebie i ciebie, to mówimy o tym, że tu chodzi o naszego klienta.
Tak.
O człowieka właściwie, z którym pracujemy i na rzecz którego pracujemy. O jego dobrostan, o jego rozwój i o jego życie. Czasem naprawdę chodzi o życie.